Cześć kochani! Co powiecie na vloga modowego? Jeśli tak, od razu dajcie łapkę w górę, to będę kręcić więcej takich vlogów. Dziś będzie modowo z marką Marc O'Polo. Pomyślałam, że nie znam tej marki, ale chętnie poznam, zobaczę, jak leżą kroje i fasony tej marki na mnie i Wy od razu też będziecie mogli ocenić, bo marka Marc O'Polo szczyci się tym, że właśnie fasony są świetnie skrojone na kobiece sylwetki, że ma świetną jakość. Marka powstała w sześćdziesiątym siódmym roku, więc trochę lat już ma. Ponad dwa i pół tysiąca butików na całym świecie, więc jest znana. Tak więc chciałabym się z nią zapoznać i zobaczyć, jak wszystko na mnie leży. I pierwsza stylizacja, jak już widzieliście na zdjęciu, jest to stylizacja z taką koszulą oversize'ową, długą, ale przepasałyśmy ją z Karolą, to był oczywiście Karoli pomysł, saszetką, bo ja nie cierpię saszetek, a Karola uwielbia takie saszetki, więc przepasałyśmy ją taką saszetką zamiast, zamiast paska i od razu ta saszetka robi całą robotę. Ta długa, oversize'owa, luźna sukienka staje się taka bardziej kobieca. Bardzo w tym wzorze podobają mi się rękawy. Proszę bardzo, Karola, zrób nam tutaj zbliżenie. Są takie, no, fajne. Prawda, Karola?
Bardzo fajne są te wystające białe te. Coś innego.
Yy, coś innego, dokładnie. I do tego dobrałyśmy buty sportowe. No bo teraz przecież buty sportowe nosi się do wszystkiego. Nie tylko <laughs> na bieganie, ale też na takie, do takich casualowych stylizacji. Więc prezentuje się tak. Dajcie znać, czy ta stylizacja Wam się podoba, czy niekoniecznie. Na zdjęciu była jeszcze taka, proszę bardzo, z linii denim, kurtka jeansowa Marc O'Polo. Dotknij, Karola. Zobacz, że ten jeans jest miękki, prawda?
Tak, bardzo przyjemne.
Przyjemny. I jak ja ją też nosiłam właśnie na, na, na zewnątrz, to bardzo, bardzo przyjemnie przy ciele się ją czuło. I to była moja pierwsza stylizacja. Ja jestem na tak, a ty, Karola?
Ja też, no tak?
Karola jest na tak, bo sama wymyśliła <laughs> i znalazła tę koszulę. Okej, dobrze. I to jest pierwsza stylizacja, a druga stylizacja będzie stylizacją czerwoną. Mierzymy. A oto druga stylizacja na sportowo, tak jak lubię, bo bardzo dużo chodzę w takich sportowych ubraniach. I są to, słuchajcie, dżinsy, takie, no siedem ósmych, można by rzec, przed kostkę. Już nie trzeba wtedy podwijać butów. T-shirt taki, można by powiedzieć, unisex i dla chłopaków, i dla dziewczyn. Bardzo mi się podoba. I do tego kurtka wiatrówka w rozmiarze L. Wydaje mi się, Karola, że rozmiar mniejszy byłby lepszy, co, czy nie? Czy właśnie taki oversize'owy jest fajny?
Mi się podoba taka oversize'owa.
Pokażę Wam się dookoła. I powiem Wam tak, t-shirt jest super przyjemny, fajna bawełna, sto procent, bo sprawdzałam. Kurtka też jest taka przyjemnie dopasowana. No, powiem Wam, Spodnie też fajne. Jak, Karola, ty czujesz, bo jednak y, różnica w tych czerwieniach trochę jest.
Ja...
Komponuje się to razem?
Tak, jest okej. Według mnie w ogóle na kamerze na przykład nie widać różnicy.
Aha, aha. No minimalna jest, ale wydaje mi się, że mimo wszystko cały czas y, współgra. Y, dajcie znać, to jest stylizacja numer dwa, czy się podoba w czerwieni. Suzy. Czy mi pasuje taki kolor? Wydaje mi się, że tak. Idziemy dalej. Co mierzymy teraz, Karola?
Hmm.
Może coś dla kontrastu, albo nie, coś bardziej fajnego. Przymierzymy.
Przymierzymy.
A tak prezentuje się stylizacja numer trzy z płaszczem e, cienkim, takim e, mocno wiosennym. E, on jest w rozmiarze S, small i pasuje na mnie idealnie. Podwinęłam sobie rękawy, co by pokazać nadgarstki. E, I słuchajcie, zobaczcie, jest bardzo ładnie wykończony. Mi się to bardzo podoba. Ja lubię takie wykończenia, kiedy marka pomyśli o takich detalach. Fajnie z tą różową podszewką wygląda. Podoba mi się, dobrze się w nim czuję. Do tego mam moje dżinsy z Kappahala i ukochane baletki Tory, Tory Burch. No i tak bym mogła w sumie, wiecie co, biegać. Czuję się w tym dobrze. Karola?
Mi się bardzo płaszczyk podoba.
Pasuje na mnie?
Tak.
Także to jest trójka. Jak się podoba, to dajcie znać. A tak prezentuje się stylizacja numer cztery i mam wrażenie, że wyglądam trochę jak wielkanocny kurczak. Zgodzisz się ze mną, Karola?
No tak wiosennie, ale tak, zgodzę się z tobą.
Powiem Wam, że spodnie z taką lam- lamówką tutaj i jeszcze tutaj z tym szwem nie podobają mi się zupełnie w ogóle. Jestem na nie. Natomiast ta bluza, czemu nie? Choć róż muszę ostrożnie z różem w moim wieku. <laughs> Ale ma fajne tutaj rozcięcia, logo jest bardzo przyjemna w dotyku. I ta kurtka, powiem Wam, w kolorze cytryny.
Kurtka mi się bardzo podoba.
Prawda? Jeszcze z tym tutaj, słuchajcie, kapturem.
Z kapturem.
Eee, samej kurtce powiedziałabym tak. Więc bluza tak, kurtka tak, a spodnie no niekoniecznie. A buty?
Buty tak. Buty są fajne.
A Wy dajcie znać, czy wyszłybyście tak na ulicę. <laughs> A tak prezentuje się stylizacja numer pięć. Z shortami, bermudami. Karola, shorty, bermudy, no coś pomiędzy.
Tak, coś pomiędzy.
I takie lubię najbardziej, bo są w pionowe pasy, a co to oznacza, że noga jeszcze jest bardziej długa. Tak, lubimy takie spodenki. Ten t-shirt, który już miałam, ten unisex. I ta kurtka jeansowa, też wspominałam o niej, której bardzo dobrze się czuję, bo jest rzeczywiście taka miękka. I proszę bardzo, tył.
Pokaż tył.
Tak. I powiem Wam, że to jest taka stylizacja już bardziej chyba na lato, Karola.
Oj, zdecydowanie.
Mam nadzieję, że niedługo też będę w niej biegać, bo będzie piękna pogoda. No, to tyle, jeśli chodzi y, o dziś. Jak się podobała y, kolekcja? Karola, w której stylizacji wyglądałam najlepiej?
Mi się najbardziej podobałaś w płaszczyku.
W płaszczyku tym, czyli to była chyba trójka, tak?
Mhm.
Tak.
Tak.
Trzecia stylizacja. Dziewczyny, też dajcie znać koniecznie, która stylizacja podobała Wam się najbardziej, czy w ogóle ta kolekcja Wam się podoba, czy podobają Wam się w ogóle takie blogi modowe z moim udziałem. Jeśli tak, to łapka w górę, dajcie znać w komentarzu, to będę kręcić więcej. Dziękuję za dziś, subskrybujcie koniecznie i do następnego razu. Pa!